Masażer. Wiecie, jaka jest największa wada masażerów? To, że zmieniają kształt fotela, a ten masażer wbuduje w fotel, czyli najpierw muszę go wymontować.
By nie zanudzać, przyspieszmy trochę ten proces. Sekund 5 i fotel wyjęty. Teraz trzeba zdemontować dolne plastiki i uwolnić siedzisko. Gąbkę niestety powinno się obrać ze skórki.
Jak sami widzieliście, zdjęcie całego siedziska nie stanowiło większego problemu, ale teraz przy ściąganiu tapicerki mogą zacząć się schody. Dlaczego? Dlatego, że fotel ma określony kształt. Żeby ten kształt uzyskać, wszyte są druty, które zapinane są do gąbki. Zobaczcie, o, tutaj na przykład. Z przodu drut, z tyłu drut, czyli trzeba byłoby to rozpinać. Wiecie co? Zamocuję te masażery od tyłu. Zrobię otwory, włożę masażery, wkleję z powrotem gąbkę i będzie jak fabryczny fotel z masażem.
Taki nożyk tapeciak wchodzi w tę gąbkę jak w masło.
O, myślę, że będzie ok. Zostawiłem około 2 cm. Pamiętajcie, nie wolno ich schować za blisko tapicerki, dlatego że będą wyczuwalne i zamiast fajnego masażera będziemy czuli dyskomfort.
Otwór powinien mieć mniej więcej 6 na 7 cm.
Idealnie pasuje. No i jeden element wibrujący w siedzisku, dopychamy go gąbką. I kolejny otwór.
Grzesiek wypracował też prosty sposób na schowanie przewodów. Ukrywa je w nacięciu gąbki. W sumie w siedzisku Grzesiek postanowił upchnąć 4 z 8 silniczków.
No i tak, siedzisko poszło w 5 minut, a tutaj już tak łatwo nie jest. Zobaczcie, jest bardzo cienka gąbka na oparciu. Jest fizelina pod spodem i zobaczcie, są takie druciki a la struny, które sprężynują i układają się do pleców. Także tu o wycinaniu miejsca na masażery nie ma mowy, ale wiem, jak to zrobię. Słuchajcie, te druty są dosyć miękkie. Jest fizelina, czyli masażer nie będzie odczuwalny. Trytytki niezawodne. Przyczepię masażery w odpowiednich miejscach do tych drutów i zobaczymy, czy je będzie czuć, czy nie.
No i teraz włącznik. Włącznik zamocuję tutaj, w obudowie fotela, będzie zawsze pod ręką. No i nie będą się pałętały kable, bo będą zawsze jeździły razem z fotelem.
Wiercenie w plastiku to łatwizna. Włącznik ma swój gwint i nakrętkę, a więc ogólnie bardzo łatwo się go mocuje.
No i zobaczcie, 2 godziny, fotel gotowy. A dla fanów 101 napraw skala trudności 3 gwiazdki.
Trochę trzeba się namachać kluczami. Grześkowi do podpięcia zostały już ostatnie dwa przewody.
Jeżeli chodzi o zasilanie, to najlepiej spod gniazda zapalniczki. Zobaczcie, tutaj jest dodatkowy bezpiecznik, także na pewno nic się nie wydarzy.
Grzesiek do zapalniczki podpiął już tyle gadżetów, że brak miejsca. Musi pożyczyć plus i minus z pobliskiego gniazda USB.
Wszystko poskładane, teraz zobaczmy, czy działa. Działa. Wszystkie masażery naraz. O, a teraz zaczyna pracować sekcjami uda, tyłek, łopatki i plecy. Fajnie. No ale dobra, wy nie jesteście w stanie zobaczyć tego, co ja czuję, dlatego weźmiemy, rozsypiemy śrubki. O, tak, wystarczy. I uwaga. 3, 2, 1, start. Proszę bardzo, teraz widać. Oczywiście nie ma się co spodziewać żadnych fajerwerków po tym masażerze, dlatego że jest to najprostszy rodzaj. Ale słuchajcie, z drugiej strony, jak moja mama wreszcie kiedyś się zdecyduje, żeby ten samochód sprzedać, to pewnie go sprzeda bez problemu, dlatego że to będzie jedyna Arosa, która będzie miała masaż w fotelu.